Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj unboxing paczki z Niemiec, z Coin Invest. Zamówiłem ją jeszcze dosłownie dzień przed zamknięciem wszystkich sklepów ze złotem i srebrem. W mailu podali mi, żebym sprawdził wagę paczki. 1422 tu jest pokazane, ja sobie ją od razu zważę. Tak więc spoko, 1422, waga się zgadza, tak więc zapraszam na unboxing. O, ładnie to wygląda. Zapakowane. Słuchajcie. No. O, tubka po kapsli przyszła jeszcze. Tu. No, będzie to walnąć. Dobra, fajnie. Kapsułę zamówiłem. Kapsułę wyszło mi po 5,60 za kapsułę na Bestię Królowej. To jak widzicie, mamy trochę ciekawych monetek grubszych. Nie wiem, od czego tu zacząć. Może to, co jest w torebkach. Wcześniej zamówiłem, już jak było na samej górce, gąskę zamówiłem w lutym. Płaciłem za nią 180 zł. Teraz wykorzystałem sytuację. Nie kupiłem na samym dołku, bo oczywiście przegapiłem ten jeden dzień, bo myślałem, ceny spadły, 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 tam chyba przez 2 czy 3 dni spadały i to chyba było w środę. Zobaczyłem, że były najniższa wtedy cena. No i zamiast wtedy zamówić, to ja zamówiłem dopiero następnego dnia, gdzie już cena poszła trochę do góry. Odbiła od dna, nie? A tak bym zapłacił jeszcze mniej. Ale i tak wyszło w miarę fajnie, bo 146 zł, czyli to jest 73,30 za uncję srebra. Tak więc no przyzwoicie. Elizabetka 10 dolarów 2020. Trochę o monecie, no na samym, jak widać, wizerunku główną jest gęś, symbol w zasadzie uznawany jako międzynarodowe godło Kanady, gęś lecąca. Bardzo ładna moneta. Nie jest ona taka mocno naciepana, jest taka prosta w formie, bo jest tylko w zasadzie ta gąska na samym tym, napisy, tutaj znak mennicy. Co jeszcze? No te monety są podane, że jest w ograniczonym nakładzie, ale jeszcze nie podali, w ile tego nakładu będzie tak naprawdę. Czyli jeżeli będzie duże zainteresowanie, to na pewno będą Będzie tego sporo, nie? W paręset tysięcy myślę. Tego nakładu, tych gąsek. Co jeszcze? No to jest z tego, co opisuje CoinInvest, to jest współpracy właśnie kanadyjskiej Mennicy Królewskiej z CoinInvest. Czyli na ich w zasadzie zlecenie stworzyli taką właśnie ciekawą monetę bulionową, kolekcjonerską. Jak zwał, tak zwał. Tak, ja zamówiłem tutaj, skorzystałem z ceny niskiej, zamówiłem 6 gąsek, czyli będę miał już 7 ich, bo w domu jeszcze czeka jeszcze jedna. Na tą chwilę, na dzień 26 marca, gdzie nagrywam filmik, cena tej gęsi jest 197 zł. Tak więc no, w ciągu tygodnia, jak szła paczka, to skoczyła prawie 50 zł do góry. Gąska, nie? Na jednej sztuce monetki. Dobra. Kapselki mam, zaraz to sobie będę powkładam. Nie będę ich z woreczka wyjmował, tak specjalnie. Co mam dalej? Jak widać, świątynia, czego to jest? Temple of Heaven po angielsku, czyli mennica chińska 2020. Oczywiście panda, miśki panda doszły do mnie, zamówiłem przy okazji 2020, 2020, dwie sztuki. Tak więc miśki trafiają do staku. Za miśki zapłaciłem 86 zł, 80 groszy, 30 gram srebra. Tak więc fajnie, za rocznik 2020, nie? One w granicach 100 zł chodziły, tak więc no jak pojawiły się po 15 zł taniej, to warto było to wziąć. Dobrałem z roku do rocznika 2019. Za 2019, już Wam mówię, zapłaciłem 84,75, czyli 2 zł taniej jak za 2020 rok. Też w miarę świeża moneta, jest jeszcze gdzieś tam w zapasach, w sklepach, tak więc tak miśki się prezentują. Tu jest panda z młodym, bardzo ładne monetki. No te dwa ostatnie roczniki są super świetne, nie? Nie ma tutaj praktycznie co do nich się przyczepić, nie? Super wyglądają misiaki. No misiaki, jak zauważyliście, na pewno będę zbierał, uzupełniał. Biorę z obecnych roczników, bo raz, że są tanie, teraz na tą chwilę są tańsze od tych starszych roczników, ale tam powiedzmy za parę lat, nie wiem, tam za 5, 7, 10 lat będę mógł prawdopodobnie wymienić, może nawet 1 do 1 z tymi starszymi rocznikami, jeżeli coś będzie mi brakowało, nie? Kto wie. Albo do przodu, jeżeli sreberko podrożeje, nie? Czyli na podmiankę. Nawet nie na sprzedaż, tylko na podmiankę.
Dobra, tu pokroili trochę tubki. To jeszcze w plastiku, zobaczcie. Domówiłem 3 razy pół uncji, 50 centów. Myszek. Mouse 2020, to już widzieliście na pewno z Pertminta. Za tego Lunara zapłaciłem 47,60. No ja wiem, że tu jest przebitka dosyć duża na tych półuncjowych monetkach. No bo ich wybicie zawsze jest tam droższe, no i jakoś to sobie muszą to skalkulować. Ale jedna uncja wychodzi, jeżeli pół uncji 47,60 kosztowało na dołku, no to wyszło mi po 95 zł za uncję tych monet, nie? Czyli za 3 sztuki zapłaciłem 142,80. Tak, czyli to tak w miarę. W lutym, na początku stycznia te jednouncjowe myszki kosztowały około 100 zł, tak więc za uncję. Więc to cena taka do przyjęcia, nie? <clears throat> Dobrze, tu też mam przecięty kapsel, 3 sztuki Marvelka wziąłem, też wziąłem najtańsze, nie dobierałem tych droższych. Tam jeszcze był to, no, prawie cała seria oprócz oczywiście Spidermana, ale tamte już były w granicach tam 120-130 zł. Wziąłem Venoma 2020 i Hulka. Hulk jest 2019 Tuvalu. Wziąłem po 3 te monetki. Zobaczcie, za Hulka zapłaciłem 94 zł. Za Venona zapłaciłem też 94 zł. Czyli taka przyzwoita, uczciwa w miarę cena, jak za monetę premium, nie? Z obecnych roczników. Tak więc spoko. Tam była przebitka na starszych rocznikach już 15 zł. Może mogłem to wziąć, nie wiem, bo teraz już podrożało, jeżeli tam widzę, że po 130-140 zł już są te starsze roczniki Marvela. No nie wiem, jeszcze się zastanowię. Może gdzieś tam, albo po prostu będzie może okazja kiedyś wymienić. No, to taka spekulacja, nie? Może. Nie wiadomo. Wziąłem, bo po prostu były dostępne. No, bo w zasadzie to co tu zamówiłem, to nie było dużo monet dostępnych i brałem praktycznie to, co jest najtańsze. No, czyli chciałem po prostu skorzystać z tego dołku, nie? Ze spadku tych cen. Też uszczknąć chociaż kawałek. Tutaj jeszcze, jak widzicie, Elizabetka też 1 uncja, 1 dolar. Myszki Lunara 2020. Też to jest zapakowane raz, 2, 3, 4, 5 sztuk. 5 sztuk myszek. To od razu Wam porównam. Zobaczcie. Pół uncji, jedna uncja. Jaka różnica jest. No czuć, że jest o połowę lżejsze na pewno, nie? No i świetnie. Powiem Wam, że te kapselki mi się bardzo podobają, nie? Te półuncjowe są super. Takie małe, poręczne kapselki, nie? Małe, fajne monetki.
No super. Jeżeli będę miał okazję więcej tych półuncjowych kupować, to będę gdzieś szukał, nie? Jeżeli jakieś tam serie się będą pojawiały. No jednouncjowa wiadomo, nie? Najbardziej popularniejsza, ale połówki są, jak dla mnie są super, nie? Zobaczcie średnicę. Myszki, kiszki. Dobra, no tu jeszcze kapselki. Mam nadzieję, że gąska sobie jeszcze zmierzę moją tłustą gęś. Gąska ma 38, dokładnie 38 mm. Mam nadzieję, że to będzie mi pasowało do mojej poprzedniej monetki, mojego kanadyjskiego jeźdźca, którego już wyciągnąłem, żeby wsadzić w kapsel. Tak, też ma 38 dokładnie. Czyli bardzo fajnie mi się to w jednym staku, w jednej serii gdzieś tam będę mógł to upchnąć. Gęś jeźdźca kanadyjskiego, nie? Super, to są te same rozmiary, ta sama mennica praktycznie. Jeszcze gdzieś znalazłem krakena, chciałbym domówić. Pojawił się, ale szybko zniknął. Kraken też dwuuncjowy. Tak, zobaczcie, jakie one tłuste są. 6 mm przeszło, 6,30 chyba milimetra grube. To jest ten sam rozmiar. O, jeszcze mam bestię królowej. To od razu wam porównam. Zobaczcie, do bestii królowej. To jest to samo wszystko. Gdzie jest gąska? No. Gęś, te wszystkie kanadyjskie dwuuncjowe w jednym standardzie są, nie? Kapsle pasują te same od bestii królowych, jak zamawiacie gęsi albo te dwie uncje. Lunar to wiadomo, lunar jest dużo większą monetą, nie? Jest bardziej rozpuszczony, jest cieńsza, a te są po prostu tłuściutkie. Taki typowy bulion. Znaczy typowy, no nie typowy, bo podwójny. No. Fajnie to wygląda, nie? Dobra, wpakuję to w kapsle i zaraz się połączę jeszcze raz. Opa. Dobra, tak wygląda. No, wchodzi idealnie. Ciężko wchodzą. Lekko się ruszają, ale to mocno ścisnąć. Dobra. Jeden wpakowany.
Tak wygląda gęś bez folii, bez kapsla. Chodź tu, zbliż się. No, zobaczcie. Ładne, nie? Szczegółki. No, bardzo ładna jest na żywo. Jeszcze można powiększyć. No. Listek klonowy oczywiście. 4 dziewiątki. Fine Silver 2 os. Argent Pur. Ryflowany. Rand. Elizabeth II. 10 dolców. Ładna? Tłusta gęś? Mi się podoba. W początku mi się nie podobało, ale teraz jak patrzę, no powiem wam, że trochę lata, nie? Ta gąska. 38. Do bestii królowych. Czekajcie, dajcie bestii królowe jeszcze zmierzę. Jaila akurat 38. Nie, patrzcie. Bestie królowej mają 38 i 8. Czyli 0,8 mm. Są większe trochę. No ale innych kapsli nie dostanie. Nie dostanę. Na te dwie uncjowe. A szkoda trzymać to bez kapsla. Myk. Dobra. Tak a propos, no jeden kapsel taki kosztuje tam w granicach 5-6 zł. Taki na bestii królowej. Jest to duża, większa przebitka jak za normalne kapsle, ale no. Ale co zrobić? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Zobaczcie, dwuuncjowy ten jeździec kanadyjski. Bez kapsla, bez niczego. Też tło jest takie samo jak w przypadku gęsi. Też taka satynowo szroniona. Przyjemnie to się trzyma, no. Takie dwie uncje. No, tu z tyłu. Z tyłu jest wyjątkowo George V, nie Elizabeth. Jedna chyba z niewielu monet, gdzie awers jest inny. No.
Ładne, nie? Dobra, na te monetki już mam specjalne miejsce, specjalne gablotki porobione. Tak więc wędrują do mojego staku. One trochę latają delikatnie, ale myślę, to nie powinno wpłynąć w dużej mierze na... Jeżeli nie będą gdzieś tam tym machał, to nie powinno im się nic więcej stać. W porządku. Tak więc tak to się mniej więcej prezentuje. Tu na razie nie będę tych rozpieczętowywał. Niech one sobie tutaj będą. Bestie królowej tutaj jeszcze akurat zapakowałem. To są z poprzedniego unboxingu. Ten również. Gąski, gąski do domu. Dobra. Bez tego. <clears throat> No to co? Kolejny kilogram, prawie kilogram, bo tutaj mam napisane 912 gram, 29,3 uncji. Wpadła do mojego staku. Tych tutaj nie będę rozpieczętowywał. Tak więc co? No, w miarę sympatyczny unboxing. Cieszę się z tych gąsek, że wyrwałem je dużo, dużo taniej, bo może do końca roku już się taka okazja nie zdarzyć. Tak jak teraz spadek cen, jak widzicie, bo sreberko odbija z powrotem. Tak więc co? No, myślę na 200 subskrypcji pokażę Wam, jakie przygotowałem sobie gablotki. Sam zrobiłem gablotki do przechowywania moich monetek, mojego staku. Pokażę mniej więcej, jak to wygląda. To przy następnym filmie wtedy, nie? No to co? Myślę, dzięki za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego. Trzymajcie się. Hej!
'Cause you got me holding, holding.